Dzisiaj między innymi Grand Derby, dzisiaj między innymi walki w Krakowie z udziałem na przykład Mariusza Pudzianowskiego, ale jak znam Rafała Patyrę, który już pojawił się w naszym studiu, to on zacznie od skoków.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No znasz mnie na wylot, jak widać. Ale zacznę od skoków dlatego, że po raz pierwszy w tym sezonie zostanie rozegrana rywalizacja drużynowa. A mamy wielki apetyt i wielką nadzieję na sukces biało-czerwonych, dlatego że pokazują moc na początku sezonu. Ba, już w lecie pokazywali tę moc, bo przypominam, że Maciej Kot jest zwycięzcą tej letniej Grand Prix, tego cyklu.
Ale lato latem, a zima zimą.
No właśnie, cały szkopuł, cały problem w tym, żeby to, co było latem, przełożyć na to, co jest zimą, bo ta zima jest i ważniejsza, i bardziej prestiżowa, i bardziej znacząca. Ale tak a propos tego lata, to nawiążę jeszcze do Klingenthal, ponieważ Maciej Kot właśnie w Klingenthal przypieczętował swój sukces w letniej Grand Prix. I tutaj teraz przeniosła się ta karawana skoczków narciarskich. Jesteśmy w dobrych humorach także dlatego, że wczoraj odbyły się kwalifikacje do niedzielnego z kolei indywidualnego konkursu, które to kwalifikacje wygrał Kamil Stoch naprawdę dobrym wynikiem, 139 metrów i przede wszystkim dobrym skokiem. Dobrze skakał i na treningu, dobrze skakał także w tych kwalifikacjach.
I to są bardzo ważne dla nas wiadomości, bo mamy nadzieję, że ten sezon będzie bardziej udany niż ten poprzedni.
Dla Kamila i w ogóle dla polskich skoczków, to prawda. Kamil miał moc od początku tego sezonu, od początku tej zimy, tylko nie bardzo radził sobie z trafianiem w próg. Przejeżdżał ten próg po prostu i potem powodowało to, że leciał nisko, spadał szybko, a jeszcze z lądowaniem też miał trochę problemów.
Za mało bułki z bananem.
Teraz wydaje się, że poprawił te mankamenty i rzeczywiście potrafi i w idealnym momencie się wybić i daleko pofrunąć. I tak było rzeczywiście wczoraj. Gdyby Kamil oddał dobry skok, gdyby Maciej Kot do tego dodał dobry skok, to pewnie byśmy się zmieścili na podium w tym konkursie drużynowym. Chociaż takie apetyty pewnie ma 5-6 ekip z 9, które wystartują. Myślę, że jest szansa na to, żebyśmy my, może z Niemcami, może z Austriakami, gdzieś te rywalizacje o podium między siebie podzielili. Wystartują Piotr Żyła, Kamil Stoch, Dawid Kubacki i Maciej Kot, czyli Kot zakończy tę polską serię i mamy nadzieję, że zakończy to takim mocnym stemplem biało-czerwonym, mocnym akcentem i że będziemy mieli powody do radości. Jeśli chodzi o naszą transmisję, na którą już teraz zapraszamy, to godzina 15:50. Ten konkurs drużynowy pokażemy rzecz jasna w jedynce, jak to ze skokami bywa, a konkurs indywidualny niedzielny o 14:45. Proszę bardzo, to jest potwierdzenie. Oczywiście wszelkie informacje, szczegóły, detale, wywiady na naszej stronie internetowej sporttvp.pl, ale też pozwolimy Państwu już teraz posłuchać Kamila Stocha, zadowolonego po tych wczorajszych kwalifikacjach. Kamil, liczymy na Ciebie bardzo mocno. Znowu te ręce zaciśnięte w pięści, niech to się dzisiaj też powtórzy.
Radość oczywiście była, ale ona jest jeszcze trochę tonowana. Z tego względu, że no, jakoś trudno mi jest się tak całkowicie uwolnić i po prostu cieszyć z tego, co jest zawsze gdzieś tak jakiś, nie wiem, taka nuta sceptycyzmu się pojawia, ale ogólnie bardzo dobry dzisiaj trening tutaj odbyłem, 3 skoki na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście te skoki nie są idealne, one jeszcze są trochę spóźnione, natomiast wszystko idzie w dobrym kierunku. Uwielbiam tutaj skakać, uwielbiam atmosferę, jaka tu jest i fajnie tu być, super.
Tyle o Mikołaju, a dzisiaj mam nadzieję, że dużo radości sprawią nam nie Mikołaje, ale nasi skoczkowie, bo dzisiaj konkurs drużynowy w skokach narciarskich w niemieckim Klingenthal. Po wczorajszych kwalifikacjach do niedzielnego konkursu indywidualnego, który wygrał Kamil Stoch, ostrzymy sobie apetyty na konkurs drużynowy.
Jak żeby inaczej.
Podczas wczorajszej sesji treningowej Polacy skakali bardzo dobrze, a o szansach naszej drużyny już teraz z Klingenthal Michał Regulski.
Dzień dobry. To nie pierwszy raz. Polacy ostatnio często dominują w kwalifikacjach, ale nie zawsze przekłada się to na rewelacyjne wyniki w konkursach. Po wczorajszych seriach jest optymizm, szczególnie w przypadkach Kamila Stocha i Piotra Żyły. Nasz mistrz wygrał kwalifikacje, Żyła pierwszy trening. Obaj trzykrotnie lądowali za granicą 130 metra. Lider kadry Maciej Kot wczoraj testował nowe elementy sprzętu. Skakał w kratkę, ale na koniec dnia poleciał na swoim wysokim poziomie, czym udowodnił, że dyspozycji nie stracił.
Skoku na skok udało się poprawić te skoki i ten trzeci skok nie był jeszcze dobry, ale już myślę, że odległość była całkiem niezła i to daje nadzieję na dobrą walkę w weekend.
Bardzo dobry dzisiaj trening tutaj odbyłem, 3 skoki na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście te skoki nie są idealne, one jeszcze są trochę spóźnione, natomiast wszystko idzie w dobrym kierunku.
Oprócz Kota, Stocha i Żyły, czwartym do brydża będzie Dawid Kubacki. Polacy jeszcze nigdy w historii nie wygrali konkursu drużynowego Pucharu Świata. Trzy razy byli na drugim miejscu, sześciokrotnie na trzecim.
Zadanie na dzisiaj jest wykonane, kwalifikacja tak naprawdę. Kolejne treningi, a od jutra walczymy dalej i myślę, że na jutro już te skoki będą na całkiem fajnym poziomie.
Na razie te skoki są dobre, tak jakbym chciał, no to jest krok po kroku w sumie realizuję to, co mam do zrealizowania, no i w sumie pomału to zaczyna wychodzić, no już te skoki pomału zaczynają być stabilne i dobre.
W trzech dotychczasowych konkursach w Klingenthal Polacy jeszcze nie stali na podium. Nasza drużyna zajmowała czwartą, szóstą, a przed rokiem dopiero dziewiątą pozycję. Konkurencja jest silna, łatwo nie będzie. Mocne czwórki będą mieli Słoweńcy, Austriacy i jak zwykle gospodarze Niemcy.
To Michał Regulski, a konkurs dziś od 15:50 transmisja w telewizyjnej Jedynce. Już teraz zapraszamy.
A teraz, droga Marto, chciałem zapytać, czy jutro przyjmiesz moje zaproszenie na poranek o 5:55 startujemy?
Jesteśmy umówieni, a Państwo mam nadzieję, że razem z nami.
Po wczorajszych kwalifikacjach do niedzielnego konkursu indywidualnego, które wygrał Kamil Stoch, ostrzymy sobie apetyty na dzisiejszy konkurs drużynowy. A o szansach naszej drużyny już teraz z Klingenthal Michał Regulski.
Dzień dobry. Analizując wyniki inauguracji w Kuusamo, a przede wszystkim wczorajszych serii treningowych i kwalifikacji, mocne składy, które będą walczyły tutaj o podium, wystawią na pewno gospodarze Niemcy, Austriacy, którzy mają trzech zawodników w ósemce Pucharu Świata, Słoweńcy z rewelacyjnymi braćmi Prevcami i oczywiście Polacy, którzy, co już tradycja, zdominowali kwalifikacje. Oprócz Kota, Stocha i Żyły w składzie znajdzie się także Dawid Kubacki. Jest optymizm, co więcej, są podstawy, by liczyć na bardzo udany wynik, bo tak silnej i równej czwórki nie mieliśmy od dawna.
Teraz każdy zawodnik też wie, na co go stać, wie, na jakim jest poziomie i to jest bardzo ważne dla nas.
Praktycznie wszyscy jesteśmy mocni i to jest naprawdę dobre, że w takich konkursach drużynowych ma kto z